Zapraszamy na program Środa z Braćmi Rodzeń. W każdą środę o 21:00 pomagamy Ci zdrowo schudnąć, wycofać choroby metaboliczne i pięknie żyć. Zaczynamy.
Wydanie specjalne, no zawsze wydania specjalne są wtedy, kiedy się trochę narobi, albo my narobimy i ktoś da nam odpowiedź lub inne takie historie.
Ale oczywiście nie widzimy innej drogi, żeby mieć realny wpływ na to, w jaki sposób leczy się chorych z cukrzycą, z typu drugiego, nadciśnieniem, insulinoopornością, stłuszczeniem wątroby i z wieloma chorobami przewlekłymi.
Przeglądałem internet pod kątem statystyk różnych chorób metabolicznych. No i ja wiem, że one rosną, ale czasami człowiek jak sobie przypomni i zobaczy tak na tych słupkach i tych wszystkich cyferkach, co się z nami dzieje, co się dzieje z naszym zdrowiem metabolicznym i jak instytucje odpowiedzialne za leczenie nas przerzucają się coraz to nowszymi i lepszymi statystykami coraz większej ilości chorób metabolicznych, no to rzeczywiście otwiera się, jak to mówią, nóż w kieszeni.
Za chwileczkę zaczniemy od oświadczenia. Bardzo ważna odpowiedź z Polskiego Towarzystwa Diabetologicznego. Zaczęliśmy tą korespondencję, to jest korespondencja bardzo ważna, przyjacielska, ale też bardzo asertywna i myślę dosadna.
A dlatego dostaliśmy odpowiedź, bo generalnie zaczęliśmy działanie. Działanie jako Fundacja Bracia Rodzeń zdecydowaliśmy, to nie była łatwa decyzja, bo łatwiej byłoby siedzieć, łatwiej byłoby się zamknąć, łatwiej byłoby milczeć, jak zresztą wiele osób, no tak po prostu byłoby łatwiej, bo po prostu, wiecie, walka z systemem jest czymś no, zabierającym też energię, ale nam tej energii nie brakuje i uważamy, że jest to nasza odpowiedzialność, żeby odcisnąć swoje odciski w tym bezdusznym systemie, który nie chce wycofywać chorób metabolicznych.
Myślę, że akurat w tym przypadku nam to energii dodaje. Na pewno zabiera to czas, ale uważam, że mamy odpowiedni czas, zasoby, determinację do tego, żeby poprowadzić tą walkę, poprowadzić, myślę, że tą edukację. Edukacja powinna też być na najwyższych stołkach. My teraz wspólnie razem z wami edukujemy tych, którzy dają zalecenia lekarzom, którzy leczą pacjentów.
I to jest niesamowite, że jak jeszcze kiedyś byliśmy tymi głęboko w systemie pracownikami tego systemu, to no, ja nie zdawałem sobie sprawy, jak ten system jest zorganizowany. On jest bardzo ładnie poukładany, ale jest bardzo ładnie poukładany nie w celu wycofywania chorób metabolicznych i pomagania nam. Oczywiście my cały czas mówimy o działce chorób metabolicznych, tylko jest bardzo ładnie poukładany przez kogo? No zobaczycie zresztą niedługo, bo dzisiaj zobaczycie długą listę, dlaczego ten system jest tak poukładany.
Długa lista będzie.
Zobaczycie odpowiedź. Myślę, że zaczynamy.
Celem nadrzędnym naszej działalności jest oczywiście zdrowie metaboliczne Polaków, naszych pacjentów, każdej osoby otwartej na przyjęcie wiedzy o niskowęglowodanowym stylu życia. Na przeszkodzie do tego stoi bardzo często jednak powolnie aktualizujący się system, który nie dość, że obciążony wieloma konfliktami interesu, to jeszcze aktualizujący się bardzo powoli. Dlatego, aby przyspieszyć aktualizację tego systemu, stworzyliśmy raport, w którym wskazujemy palcem aktualną wiedzę, na podstawie której już dzisiaj każdy lekarz może z pełną odpowiedzialnością wdrażać terapeutyczne ograniczanie węglowodanów u pacjentów z cukrzycą typu drugiego, insulinoopornością, nadciśnieniem tętniczym, stłuszczeniem wątroby, celem ich odwrócenia. Odpowiedź, którą dzisiaj usłyszycie, którą jutro wyślemy do Polskiego Towarzystwa Diabetologicznego, jest procesem ukazywania naszym kolegom po fachu prawdy i twardych danych. Z jakiegoś powodu oni jeszcze ich niestety nie znają, nie wiedzą o tym. Wierzymy w to, że po prostu znaleźli się w trudnych trybach instytucji, które wolno działają. Tak po prostu. Mamy taką nadzieję. Mamy nadzieję też, że styl niskowęglowodanowy nie jest wprowadzany do zaleceń z powodu, że nie jest wprowadzany z powodu jakichś nacisków bądź wpływów. Jak zobaczycie dzisiaj, jest też duża nadzieja na to, że zmieniamy narrację, że zmienimy narrację i w końcu niskowęglowodanowy sposób odżywiania zagości na stałe na salonach i w gabinetach każdego lekarza, któremu nie jest obojętne zdrowie jego pacjentów. Przed kilkoma tygodniami rozesłaliśmy raport do wszelkich instytucji i do Ministerstwa Zdrowia, które są odpowiedzialne za pacjentów chorych metabolicznie, za cukrzycę, insulinooporność, otyłość i tak ogólnie mówiąc zdrowie metaboliczne. Do dzisiaj otrzymaliśmy trzy odpowiedzi właściwie. Jedną z ministerstwa, która dużo wyjaśnia, będziemy się myślę do niej odnosić, ale najważniejsze są odpowiedzi z Polskiego Towarzystwa Leczenia Otyłości. Będzie na początek krótka, skomentujemy ją. No i najważniejsza, druga będzie odpowiedź z Polskiego Towarzystwa Diabetologicznego. Już mamy odpowiedź merytoryczną, którą będziemy oficjalnie wysyłać jutro.
I myślę, że zaczniemy od odpowiedzi z Polskiego Towarzystwa Leczenia Otyłości, gdyż jest bardzo krótka i konkretna. A przypominamy, że każdy mail zawierał podobną treść. Wzywaliśmy do zaktualizowania wytycznych i zaleceń. Wzywaliśmy do przejrzenia raportu, obszernego raportu, w którym umieściliśmy najnowsze dane potwierdzające skuteczność i bezpieczeństwo diety niskowęglowodanowej i postu przerywanego u pacjentów chorych metabolicznie, z prośbą o wpisanie tych zaleceń do tych rekomendacji do najnowszych wytycznych i oto jaką odpowiedź otrzymaliśmy od Polskiego Towarzystwa Leczenia Otyłości. Uwaga, czytam. Szanowni Państwo, dziękujemy za przesłaną wiadomość. Informacje dotyczące certyfikacji lekarzy, ośrodków prowadzących szkoleń, warunków ubiegania się lekarzy o indywidualną certyfikację Polskiego Towarzystwa Leczenia Otyłości oraz aktualnych wydarzeń znajdziecie Państwo po zalogowaniu się na stronie internetowej trulululu trulululu. W razie wątpliwości prosimy o kontakt telefoniczny pod numerem 61 85 49 742, wtorek i czwartek w godzinach między 12 a 14. Dziękuję serdecznie. Zaprasza Zarząd Polskiego Towarzystwa Leczenia Otyłości.
No przyznamy wam się, że akurat tam to biuro jest otwarte, telefon wtorki, czwartki, no my głównie pracujemy w środy, no mamy wątpliwości, ale nie zadzwoniliśmy i oczywiście ta odpowiedź jest tylko takim wstępem. Można się śmiać, można mówić, że to niepoważna odpowiedź, można powiedzieć, że olali nas, ale oczywiście chcemy wam to pokazywać, żeby pokazywać wam, jak działają właśnie te instytucje, które mają w swoich rękach potężną odpowiedzialność za zdrowie pacjentów.
I zdecydowanie pewnie ktoś tam kliknął sobie odpowiedz w szablonie i dostaliśmy tę odpowiedź, co jest wybitnie nieprofesjonalne, co jest wybitnie no, niskich lotów, dlatego będziemy za wszelką cenę wysyłać jeszcze raz, ponawiać, a jak trzeba będzie, to zadzwonimy do sekretariatu i jednak będziemy upierać się, żeby odpowiedzieć merytorycznie na mail, który wysłaliśmy niedawno.
I teraz, żeby nie było tak jednostronnie, uważamy, że Polskie Towarzystwo Leczenia Otyłości daje nam pewną nadzieję na zmiany, bo w dokumencie z tego roku, z września, zostało opublikowane nowe zalecenia Polskiego Towarzystwa Leczenia Otyłości, w którym, uważajcie, dwukrotnie użyto słowa remisja cukrzycy typu drugiego.
Tu nie ma nadziei, to jest po prostu, wiesz, dla mnie to jest wstyd i to jest potwierdzenie, jak wolno aktualizuje się system, bo przypomnij, chyba w 2019 roku mamy już oficjalne pojęcie remisji i mamy konsensus dotyczący remisji.
W 19 roku.
2019 rok, ale to nie znaczy, że nagle można od 2019 wycofywać cukrzycę typu drugiego,
To robiono zdecydowanie dłużej.
ponieważ nauka, logika i fizjologia człowieka od dawien dawna mówi i potrafi wycofywać cukrzycę typu drugiego. I nagle łaskawie oto w 2024 roku z jakiegoś powodu, dopiero w 2024 roku tak delikatnie, tak małym druczkiem, tak trochę ze wstydem zaczęto używać słowa remisja cukrzycy. Ja mam wrażenie, że to jest jakiś taki my mówimy o procesie zmiany stylu życia, A ja mam wrażenie, że to jest taki proces, róbmy powoli, żeby nie trzeba było przepraszać. Potem powiemy, że przecież pisaliśmy o remisji, przecież pisaliśmy o różnych innych rzeczach, tylko nikt nie chciał o tym mówić. Chciałbym powiedzieć w tej chwili, że my monitorujemy każde zalecenia i najnowsze wytyczne, które się pojawiają. Będziemy je dla was analizować. Jak tylko łaskawie ktoś zacznie wpisywać tam aktualną wiedzę, też wam o tym powiemy.